Siemaneczko, jestem KabiRabi, a jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw subika. No i jeżeli film Ci spodobał się, daj łapeczkę. Więc to jest vlog z powrotu z no, jak to mam powiedzieć? No, Mieliśmy...
Z przejścia przez ten las serii. Mamy.
Jest taka seria o, jak to powiedzieć? Jest taka seria KabiRabi versus Naturalna i były z tego dwa odcinki.
Trzy.
Ale z tego lasu, z tego zaraz idziemy. Bo tam jeszcze był jeden las inny. O, to jest ten. I tu jesteśmy na tej łące.
Na tej polance.
Tak?
Koniecznie wpadajcie i się dowiecie, o co chodzi z tą polaną.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z tą polaną, to dajcie do tamtych filmów, bo znajdą się one w opisie. I więc idziemy. Ten film będzie trwał jakieś 5 minut, tak chyba mi się zdaje. Chyba. Tak. Dobra, idziemy. Tutaj naprawdę epicki film.
Ej, tam weźmy na polankę, tam.
Ale tam jest takie wielkie psy są tam. Takie wielkie psy, wilczury są. Teraz
To poczekajcie chwilę, ja tam pójdę zobaczyć, bo KabiRabi się tutaj cyka.
Daj, daj, daj mi, daj mi.
Widzimy się po cięciu.
Sprawdziliśmy tamtą okolicę. No nie ma jakichś psów, co tam dawniej były. Są tam domy i my nie chcemy naruszać prywatności tamtej osób, co mieszkają tam.
Właścicieli.
Więc idziemy tam, jak przyszliśmy. Bo to by było dużo krócej.
Ej, ty dawaj inną trasą niż my szli wtedy.
No tam jesteśmy. Kurczę. Teraz chyba nie będzie jakiś urywek. No bo
Nie no, zobaczymy.
może zmęczymy. Nie no, baterie w telefonie nam zaraz wysiadną. To lepiej nie robić.
No.
Rabi, rabi.
Pokrótce film będzie trwał, dopóki nam bateria nie padnie.
No właśnie. Jeśli nam bateria padnie, to będzie druga część tego vloga. Patrz, jaki fajny mostek.
No, piękny.
Takie kamyki fajne są.
Oczywiście może nie być pożegnania, więc wybaczcie nam, ale
No. Kurczę.
się nie przygotowałem zbytnio do tego.
No właśnie. Jakieś perfumy Co to jest? Ej. Ej, kurde.
O, butterflip o, zrobił KabiRabi.
A ty jest tędy wcześniej idę tu? No tędy.
My chyba szli, nie wiem, tam. Zapomniałem. To zrobimy cięcie i ogarniemy trasę.
Słuchaj tylko. Muszę zalecieć. No. Wow. O kurde. Idę, idę, idę. Tędy szliśmy do góry.
Więc pójdziemy teraz w tamtą stronę.
Tędy?
Nie, w drugą. Tutaj.
Nie. A ty jeszcze ten tam wyjdziemy?
Wyjdziemy, nie wyjdziemy. Ważne, że odcineczek padnie.
No bo tędy wyjdzie szybciej, tędy dawaj.
A tamtego terenu widzowie nie widzieli. Dawaj tam. Na filmie tego nie jest, ale to są naprawdę duże góry.
No.
A gdzie ty idziesz znowu? Tędy!
Kurde, szybko się zapomniał.
Nie, ja myślałem, że krótka, łatwa trasa to nie ma tak łatwo. Trzeba się poświęcić.
Nie wiem, jeśli jesteście sami, a teren nie znacie, to lepiej nie idźcie.
Ja wziąłem jakąś mapę, kompas, takie coś.
No. GPS.
Jakąś butelkę wody, żeby nie umrzeć z pragnienia. Nie jak my.
No. To jest piąty teren teraz już.
No idziemy w góry dalej.
Kurde. Teraz piąty teren, wiem gdzie jesteśmy.
My to byliśmy na obczajce trasy.
Kurde, jest tam to i tak. Jezu.
A bo tam idziemy. A to jest mega duża góra, tam raczej nie.
No. I tam byśmy teraz wyszli.
A tu wcale nie mniejsza.
Chyba jakbyśmy tędy szli? Nie? To byśmy wszystkie wyszli.
A to nie o to chodzi. Mamy się trzymać daleko od ścieżki. Zapomniałeś już?
Ile jeszcze procent?
Co wymyślałeś z zasady?
Za to musimy.
2%.
No?
2%, więc my się teraz się pożegnamy za chwilkę.
No i teraz żegnamy się już, bo kurczę.
Nad już.
No bo trzeba się żegnać już. Bo zaraz padnie telefon. Więc jeżeli jesteście nowi na kanale, zostawcie subika. Jeżeli film się spodobał, lajka. Pa, pa.
Żeby nie przegapić kolejnego odcinka.
Nara!